Oj, wszystko będzie dobrze. Zobaczysz, wszystko będzie okej, wszystko się ułoży. Mówisz tak czasem do swojego dziecka? A chcesz się dowiedzieć, dlaczego to czasem powoduje, że twoje dziecko nie chce z tobą rozmawiać? I dlaczego to czasem w ogóle nie działa? Jeśli tak, to zapraszam Cię na mój dzisiejszy filmik. Cześć, ja nazywam się Sonia Nieradzik, jestem coachem rodzin i trenerką od emocji, czyli pomagam poprawić relacje w domu, zrozumieć lepiej swoje emocje, emocje swoich dzieci. I z tego miejsca, drogi rodzicu, chciałam Cię serdecznie zaprosić do grona Ninja Rodziców na misję Szczęśliwa Rodzina. Więc każdemu z nas chyba zdarzyło się powiedzieć do naszych dzieci, ale też do znajomych, do męża, do partnera, do, wiecie, w życiu wielu osób, albo usłyszeć sami. Wszystko będzie dobrze. Zobaczysz, wszystko się ułoży. Tylko bardzo często jak słyszymy to zdanie, czy my sami, na przykład jak je usłyszeliśmy, mamy takie poczucie, że w tym momencie nie do końca wiemy, czy wszystko będzie dobrze. Nie? I to zdanie nie zawsze pomaga. Tak samo jest z naszymi dzieciakami. W sytuacji, kiedy one do nas przychodzą z jakąś trudnością, z czymś, czego się obawiają, co nie wiedzą, tak? Czy to właśnie przed klasówką, czy to przed jakimś występem, czy to może przed zawodami, czy to może po tym, jak pokłóciło się z koleżanką, albo coś im nie wyszło, tak? I mówią nam, że się boją, a my im mówimy, wszystko będzie dobrze. No to bardzo często, szczególnie w tych naszych starszych dzieciakach, pojawia się takie pytanie, no ale czy na pewno wszystko będzie dobrze? Skąd ty, mamo, skąd ty, tato, masz wiedzieć, czy wszystko będzie dobrze? No bo skąd? No nie możemy wiedzieć, czy wszystko będzie dobrze. Nie wiemy, jak im pójdzie na tym konkursie, na tym sprawdzianie, na tych zawodach. Nie wiemy, jak zareagują te koleżanki, czy inna sytuacja, która powoduje, że nasze dziecko czuje niepewność, czuje stres, czuje obawę. No nie wiemy. Wiemy, że generalnie przecież wszystko będzie dobrze, no bo w większości wypadków tak jest. No ale nie wiemy, jak to będzie. I bardzo często, jak nasze dziecko właśnie słyszy od nas, wszystko do, będzie dobrze, to ma takie poczucie, kurczę, ta mama, ten tata, to oni zupełnie nie rozumieją. Nie wiedzą, o co mi chodzi. Bo jak ja sobie siedzę i czuję ten stres, czuję tą obawę, a ktoś mi mówi, nie no, spokojnie, nie masz się czym stresować, wszystko będzie dobrze, no to to zdanie mi nie pomaga, tylko jeszcze może bardziej mnie stresować, bo ja czuję, że nie będzie dobrze. Bo ja jestem w moim stresie, w mojej niepewności, w moim lęku, w mojej obawie i to, jak ty mi mówisz, to mnie jeszcze bardziej stresuje, bo ja tego tak nie widzę, ja tego tak nie czuję. Bo ja widzę te wszystkie rzeczy, które mogą pójść źle, które mogą się nie udać. Więc twoje zdanie w tym momencie mi nie pomaga. Więc co robić, co mówić, by pomóc naszym dzieciom? Pytać. Pytać po prostu, powiedz mi, co się dzieje, czego się obawiasz, co cię teraz stresuje. I jak nasze dziecko nam mówi, co to jest, to słuchać, nie negować, mówić niespokojnie, tak się nie wydarzy, nie zobaczysz, będzie dobrze, tak jak właśnie przed chwilą, tylko mówić, aha, tym się stresujesz, rozumiem.
Aha, tego się obawiasz. No tak, rozumiem. Nie? Być z tym naszym dzieckiem i pokazać mu tą empatię, że kurczę, no jego stres, jego obawy są jak najbardziej zrozumiałe. Że tak możemy się stresować przed nowymi rzeczami, możemy się stresować przed rzeczami, których nie wiemy, jak nam pójdą, nie? Że to jest zupełnie okej. Więc czego w tych sytuacjach, kiedy nam jest trudno, potrzebujemy takiej osoby, która nam będzie przy nas i mówić, że to jest okej, to my teraz czujemy i będzie z nami w tym. Tak? A potem powie, hej, tak naprawdę to możesz, możemy jeszcze zrobić to. Czyli na przykład, jeśli moje dziecko w tym momencie będzie jutro miało konkurs, będzie miało zawody, będzie miało występ, to ja mogę pójść i powiedzieć, wiesz co, co możemy zrobić, jak możemy się na to przygotować. Tylko najpierw pytam, co moje dziecko stresuje, czego się obawiasz, tak? Ach, boisz się, że ci nie wyjdzie? Okej, rozumiem, boisz. Czy mogę ci pomóc się przygotować na to lepiej? Tak? Czy możemy coś powtórzyć, żebyś czuł się pewniej? Nie? Czyli nie jest tak, że zbywam problemy mojego dziecka, tylko nie dość, że je uznaję, to jeszcze mu pokazuję, że da się coś z tym zrobić, tak? Boję się, bo pokłóciłam się z koleżanką i nie wiem, jak będzie, nie wiem, czy się będzie do mnie jutro odzywać, to rozumiem, że możesz się tego bać. To co możesz zrobić w sytuacji, kiedy będziesz się czuć samotnie, tak? Albo kiedy właśnie, co możesz zrobić, jeśli ona do Ciebie przyjdzie, co jej możesz powiedzieć, tak? I pomagamy się na to przygotowywać. Więc podsumowując, jak wydarza się sytuacja, która nasze dziecko stresuje, nasze dziecko się czegoś obawia, coś się wydarzyło, tak? Zamiast mówić wszystko będzie dobrze, bądźmy z naszymi dziećmi i pytajmy, co czują, czego się obawiają, co je stresuje. I pokażmy zrozumienie i empatię, że to jest zupełnie normalne, że mogą tak się czuć, że je rozumiemy, co się dzieje. A potem jeszcze możemy zawsze pokazać, że jesteśmy tu i ich w tym wspieramy i możemy wspólnie poszukać tego, jak one mogą się lepiej na to przygotować. Więc zapraszam Was do tego, żeby zobaczyć, jak często używacie zdania wszystko będzie dobrze <laughs> i czy działa ono trochę zbywająco właśnie na problem. I to może zastąpienia właśnie tego wszystko będzie dobrze takim hej, opowiedz mi, co Cię stresuje. Hej, jestem tu z Tobą, chcę Cię w tym wspierać, opowiedz mi więcej, nie? A potem pokazanie naszym dzieciom, że nie tylko dobra, jest ta Twoja obawa, jest ten Twój stres i w ogóle ten strach, ale nie, nie dość, że ja tu jestem, żeby Cię w tym wspierać, to jeszcze mogę Ci pomóc i pokazać Ci, że nie musisz w tym siedzieć. Nie musisz siedzieć w stresie, w obawie, w lęku, tylko możemy coś z tym zrobić, żeby się na to przygotować lepiej. Więc to tyle ode mnie na dzisiaj. Daj znać, drogi rodzicu, czy Tobie się zdarza właśnie mówić do swojego dziecka, wszystko będzie dobrze i jak to Twoje dziecko na to reaguje. I w tym miejscu chciałam Ci przypomnieć. Pamiętaj, drogi rodzicu, jesteś świetnym rodzicem. Starasz się najlepiej, jak potrafisz. I wielkie, wielkie brawa Ci za to. Całuję!